Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Czas na kolejny odcinek z Pucharu Świata w skokach narciarskich. Czas na drugi konkurs w Falun, tym razem na dużym obiekcie. Kolejna próba przed Mistrzostwami Świata, która już za rok. Kilku skoczków na pewno na tych mistrzostwach nie wystąpi, którzy tu startują, ale my zawody może będą ciekawe. Może Kamil zawalczy jakąś niezłą lokatę. Może skoczyli z Falun jakieś mniej wspomnienie ma, chociaż chyba stał na podium w 2014 roku, kiedy to wygrywał Severin Freund. A największy plus tego weekendu, znaczy nie weekend, tylko tych dwóch konkursów, że Szwecja wraca do kalendarza. Po takiej przerwie w końcu można zobaczyć zawody tam, czy kiedykolwiek dłużej się odbędą. Nie, znaczy pewnie Szwecja za niedługo znów będzie chciała jakieś mistrzostwa za 12 lat, za 15. Ale czy będzie miał kto skakać, to jest dobre pytanie. I czy te skocznie będą jeszcze istnieć? Tutaj przyjrzyjmy się próbie Ricarda Nystströma. 95,5 metra w ciężkich, bardzo ciężkich warunkach, jednak nie zmienia to faktu, że Nyströma raczej w konkursie nie będzie. W rzeczywistości nie będzie żadnego Szweda na pewno. Nie mają prawa startu. Fajnie, jakby do przyszłego sezonu coś tam ruszyło w tych skokach. Bo jednak nacja z niezłymi sukcesami wypada, aby miała skoczka, który da radę skakać po prostu. Przyjrzyjmy się pierwszemu z naszych, Piotr Żyła, 126,5 metra wyprowadzić. Wieje wiatr z tyłu, liczymy na dobry skok Piotrka. Dobre wyjście z progu, dość wysoko nad zeskokiem Piotr Żyła w okolicach 120 metra. 119, tylko dwa punkty dodane. Czy będzie awans? Na razie nie ma Piotra jeszcze w konkursie. Drugi oczekujący, a ten awans nie byłby taki pewny, niby. Kilku skoczków co odpaść może jest. A czy wystarczająco? Cały czas Piotrek drugim oczekujący, a belca siada Kamil Stoch. 39-krotny zwycięzca zawodów Pucharu Świata, marzy o 40. triumfie, może dziś. Ale od początku trzeba tutaj skakać bardzo dobrze i Kamil do konkursu wejdzie. Bo w cięższych warunkach i dalej niż Piotrek. Jest 15, ale w konkursie jest potrzebna dużo, dużo większa poprawa. Bo to jest miejsce gdzieś na trzecią, znaczy na czwartą, piątą dziesiątkę. Jak sytuacja awansu Piotra? Cały czas bez zmian. W zbyt dobrych warunkach skakał Piotrek. A teraz Kacper Tomasiak, 12 na normalnym obiekcie, może być z siebie bardzo zadowolony młody Polak. Pokazał, że skakać potrafi i jest w stanie walczyć o czołowe lokaty. Teraz w ciężkich warunkach skacze 120 metrów, dobra nota, jest 21. Może być się zadowolony, chociaż w konkursie, jeśli chce zapunktować, musi skoczyć dalej. I to tak najpewniej minimum 2 metry. Żeby przy okazji trochę jeszcze na notach zyskać.
No nawet więcej. Ale teraz przyjrzyjmy się próbie Pawła Wąska. Punktował Paweł 27. Więc są jakieś pozytywy, że ta forma już na miarę punktowania jest. Jak skoczy teraz? Dla niego kluczowe są na pewno igrzyska, na których na pewno wystąpi, ale teraz bardzo słaby skok. 114,5 metra, 6,8 punktu dodane. Dopiero 39 miejsce. Może zabraknąć Pawła w konkursie. I na to jest spora szansa. Pierwszym oczekującym staje się Piotr Żyła. I tak się spodziewaliśmy. A jak skoczy Dawid Kubacki? Ma ciężkie warunki, ale to nawet dobrze, bo te dodane punkty będą. Jak skoczy Dawid, leci wysoko nad zeskoki, to będzie dobry skok Dawida Kubackiego. 129,5 metra, aż 9 punktów dodanych, wysoka nota, jest nowym liderem. Ta skocznia mi się wydaje, jakby mogła nawet podpasować Dawidowi. Może jakieś sensacyjne podium? Kto wie, kto wie. Piotr Żyła dał radę awansować. Kto odpadł? Forfang, może Esfold? Nie, Forfang chyba. Ale teraz przyjrzymy się próbie Olka. 130,5 by prowadzić. Liczymy na pewny awans Aleksandra Zniszczoła. Wieje wiatr z tyłu, nie pod niego są warunki. A nieoczekiwanie był 31 na normalnym obiekcie, blisko punktów. Teraz skacze bardzo dobrze, bo to jest 132,5 metra. Miał też nie najgorsze wcale warunki. Jest nowym liderem i on może te kwalifikacje wygrać. Bo skok bardzo dobry, ale o tym przekonamy się już za chwilę. Kto wygra te kwalifikacje? No Aleksander Zniszczoł przed Dawidem Kubackim. Gdyby tak się spełniło w konkursie, moglibyśmy świętować. 33 Kacper Tomasiak, 38 Kamil Stoch, 49 Piotr Żyła, Domen Prevc ledwo się wślizgnął do konkursu. Poza zawodami Paweł Wąsek, Yuki Sato, Lauro Kos, Benjamin Esfold, Johan Forfang, Tomofumi Naito. Więc zaczynamy konkurs indywidualny. Przypominam sobie subskrypcję, łapki do góry i dzwoneczka, nie przegapić kolejnych filmów. Pierwszy reprezentant na starcie Słowak Hektor Kapustik. We wtorkowym konkursie Słowacy zajęli najlepsze miejsce od 2010 roku. 45 był Hektor. Chciałby zdobyć punkty, które, że kto wie, kto wie, może dzisiaj by się udało. 123 metry, 3 punkty dodane. Będzie tutaj gra na styku. Ale może w końcu doczekamy się Słowaka w 30. A czy doczekamy się Kanadyjczyka? Ostatni raz Mackenzie Boyd Klaus, nie pamiętam dokładnie kiedy, ale w 23 roku, przed zawieszeniem kariery. Blisko bardzo punktów Lillehammer. Wczoraj zawalił lądowanie, co spowodowało brak tych punktów. Teraz te punkty raczej będą na pewno, bo to jest 125,5 metra. 3 punkty dodane, bardzo dobre noty, jak nie on jest liderem. Bardzo dobry skok Mackenzie'ego.
Może być się zadowolony, czy zadowolony będzie Turek Fatih Arda Ipcioglu. Wieje wiatr z tyłu, ale co z tego, on potrzebuje jakiegoś skoku na przełamanie, bo na normalnym obiekcie wyglądał słabo, w Lillehammer też niewybitnie. Nie widzę aktualnie zbytnio podstaw, aby Fatih miał zdobywać jakieś punkty. Tak w poprzednich latach był, ale jednak on zaskakuje i skacze 127 metrów. Miał lepsze warunki niż Hector i Mackenzie, ale mimo wszystko jest liderem i idzie pewnie po wysoką lokatę dzisiaj. Może historyczny top 20 dla Turcji? Raczej każdy był zadowolony. My przyjrzyjmy się próbie Gregora Deschwandena. Dopiero bardzo nisko w klasyfikacji generalnej tutaj jest Gregor, z tego co widzę. Co jest trochę niespodzianką. W rzeczywistości skacze lepiej, chociaż w porównaniu z zeszłymi sezonami to tutaj inauguracja słaba. Na normalnym obiekcie blisko punktu był Simon Ammann, ale tutaj w tych ciężkich warunkach Gregor sobie nie radzi. 118 metrów, oczywiście 10 punktów oddane, ale z tego to punktów nie będzie. Zaledwie ósma lokata Gregora Deschwandena. Wyprzedza tylko 4 skoczków. Coś się zmieniło? No, Karl Geiger i Kevin Bickner wyprzedzili Ipcioglu i Boyd Klausa. Jak skoczy pierwszy z naszych, Piotr Żyła, 124,5 metra prowadzi w tych ciężkich warunkach. W kwalifikacjach miał aż za dobre. Przez to do końca musiał drzeć o awans, teraz w ciężkich warunkach Piotrek sobie kompletnie nie radzi. 89 metrów, przydusiło go do zeskoku i nie walczył o nic więcej. Ostatnia lokata. Niech tak się skończy, nie chcemy oglądać takich skoków. Po prostu. A jak skoczy powoli wracający do lepszej dyspozycji Andreas Wellinger, w końcu punkty. Owszem, na normalnym obiekcie, czyli trochę może zakłamane, jednak te skoki nie były już takie złe. Widać, że coś tam ruszyło w skokach Andreasa. Może teraz kolejne punkciki wpadną na jego konto. Nie, 121 metrów, 6 punktów oddanych i to raczej zdecyduje, bo jest ósmy. Będzie czekał do końca, ale na te punkty powinien się doczekać, tak moim zdaniem. Nie mówię tak, nie mówię nie, ale raczej prawdopodobne, że będą. I teraz kolejny z naszych, pożegnanie ze Szwecją. Kamil Stoch miał okazję dwa razy tu rywalizować. Czy to jego ostatnia próba, czy może przedostatnia? Przekonamy się już za chwilę. 39-krotny zwycięzca Pucharu Świata walczy o 40 triumf! Kamil Stoch, 129 metrów, aż 8 punktów dodanych. Wysokie noty, jest nowym liderem. Może dzisiaj doczekamy się tego 40 zwycięstwa. Kamil tu nie wygrywał, na Mistrzostwach Świata też jakoś wybitny nie był, więc bo to by miał urozmaicenia. My zobaczmy próbę Danila Wasiliewa. Dobry występ na normalnym obiekcie i tu i w rzeczywistości. Znaczy w rzeczywistości bez punktów, ale wyszło ostatecznie w miarę okej. Najlepszy start od roku. Teraz Daniel Wasiliew skacze na punkty, moim zdaniem, to dosyć pewne. 125,5 metra. 2 punkty dodane, jest dziewiąty, jest już na pewno w tych 11 zawodnikach, co są w serii finałowej. Więc może iść na górę i czekać na drugą próbę.
A my czekamy na próbę Kamila z Kacpra Tomasiaka. No może następca Kamila, oby. Ma bardzo dobre warunki, wypadałoby je wykorzystać. Kacper Tomasiak. Trochę niezarówno wyszedł z progu, przez to krótki skok Kacpra. Zaledwie 110 metrów, dwa tylko punkty dodane. Przedostatnia pozycja, jedynie nad Piotrem. Nie tak sobie wyobrażał dzisiejszy konkurs. To nam zostały zaledwie dwie nadzieje poza tym Kamilem. Cały czas Kamil na prowadzeniu z niewielką przewagą nad Keselim i Zografskim. A skoczy Dawid, 38 numer startowy, drugi w kwalifikacjach, ma dobre warunki, powinien je wykorzystać. Ciut spóźnione wyjście z progu Dawida Kubackiego i to jest krótki skok naszego reprezentanta. 121,5, 0,4 punktu dodane, jest 17, jest w serii finałowej. Trochę dzięki bardzo wysokim notom, bo Dawid wpasowuje się ten system oceniania sędziów, co jest jego wielkim atutem w tej dyscyplinie. I z tego korzysta. Teraz na wyspę siada Aleksander Zniszczoł. 130 metrów wyprowadzić. Stać Olka na to, pokazał to w kwalifikacjach. Jedyny prezydent Polski mający punkty w każdych zawodach w tej serii. A teraz dobry skok Aleksandra Zniszczoła. 127,5 metra. Punkt ponad dodany. Jest ósmy. Powinien być wczoraj 15 z szansami na awans w serii finałowej. W tej serii zobaczmy skok jeszcze Manuela Fettnera, który zmarnował być może ostatnią szansę w karierze na ten triumf wyczekiwany. Treningi super, kwalifikacje super, pierwsza seria zawalona totalnie, w drugiej już było znacznie lepiej, ale co z tego, jak w pierwszej był trzeciej dziesiątce. A jak skoczy teraz Manuel Fettner i tutaj nie będzie chyba punktów Austriaka, bo to jest zaledwie 118,5 metra i mimo aż 10 punktów dodanych to 36 nota. Trochę go warunki przydusiły, no ale trzeba sobie w takim czymś radzić, będą tak utytułowanym skoczkiem. Po pierwszej serii sensacyjnie mimo wszystko prowadzi Kamil Stoch, drugi Juri Keseli, trzeci Władimir Zografski. Takie podium raczej nikt by nie typował. Loteria ma być w Ruce, więc może coś się tam wydarzy. Niemcy, Geiger, Paszkę w czołowej szóstce. Jedynie ten Czofenik, Herl, Olek mimo wszystko 10, Dawid 25. No co tutaj się podziało? Odpadł Fettner, odpadł Domen, odpadł Timi Zajc. Zapraszam na rundę finałową. <laughs> Tak stwierdzę. Vilho Palosaari, solidna próba, jak skoczy Stefan Embacher. Stefan Embacher czwarty w konkursie na normalnym obiekcie. Bardzo dobrze wygląda Austriak w tym sezonie i on może zagrozić Manuelowi Fettnerowi w sprawie wyjazdu na igrzyska. A szkoda, bo jednak Fettner broniący medalu to by było to. Teraz Stefan Embacher skacze 118,5 w ciężkich warunkach, ale nie starcza to na wyprzedzenie prowadzącego Vilho Palosaariego. 4 punkty aż do niego traci, mimo że skoczył jakby w linię.
Tego się nie spodziewałem. Coś się zmieniło, no Wellinger skoczył super i Ryoyu. A czy nawiąże do nich Dawid Kubacki 123,5 metra prowadzić? Bo są ciężkie warunki. W kwalifikacjach też skakał Dawid ciężkich, poradził sobie super, jak będzie teraz. Dawid Kubacki, ale teraz ten wiatr osłabł i Dawid rezygnuje. Będzie zaledwie punkcik. Reprezentacja Polski. 98 metrów, 3 punkty dodane. No mógł niby walczyć o coś więcej, no ale odpuścił. Niestety. Tak idziemy wyżej, to zobaczmy skok podiumowicza. Filip Raimund, trzeci w konkursie na normalnym obiekcie. Pobił rekord skoczni, 99,5 metra. Coraz bliżej setki. Może na Mistrzostwach Świata zostanie pobity, byłoby miło. Ale teraz Filip Raimund skacze bardzo daleko i to jest raczej atak na czołowe lokaty. Może i o podium, 139 metrów oczywiście. Tylko 2 punkty dodane, którzy mieli 10, 11, ale co z tego? On tu nadrabia odległością do wszystkich. Może być naprawdę dosyć niezły występ Niemca. Czy ktoś się do niego w ogóle zbliżył? No ale Legnica, 11 punktów, ten Daniel Wasiliew będący trzeci. Na razie. My przyjrzymy się próbie Stefana Krafta, 138 metrów prowadzić. Ciężko to w tych warunkach, ale może Kraft skoczy nieźle. Stefan Kraft. Dobre wyjście z progu, wyrównał rekord Mattiego Nykänena, ale słabo. Słabiutki skok Krafta, warunki nie pomogły. Za 10 punktów dane, ale jest dopiero 11. Szczerze, taka loteria tutaj byłaby dosyć miłym eksperymentem. Jak skoczy Fatih Arda Ipcioglu? No on 118,5, trochę bula. Ale teraz, 10 po pierwszej serii, Aleksander Zniszczoł, 136,5 by prowadzić, potrzebuje Olek. Wieje wiatr z tyłu, ale nie mocny, powinien sobie dać radę w tych warunkach. Aleksander Zniszczoł, dobre wyjście z progu, pięknie położone na nartach, bardzo dobry skok Olka, 131,5 metra, 6,9 punktu dodane, jest drugi. Przegrywa jedynie z Raimundem, oczywiście różnica między nimi spora i sporo skoczków może tam wejść, no ale powinniśmy być spokojni. Antti Aalto solidny skok, a jak skoczy Jan Hörl? Austriak, ósmy po pierwszej serii, lider tutaj Pucharu Świata, on może być liderem po tym konkursie. Na razie liderzy się zmieniają, sezon jest ciekawy, jak skoczy teraz już doświadczony Austriak. W zeszłym sezonie przegrał kulę, czy teraz będzie o nią walczył i on nie odpuści? Skok daleki, ale te noty. 137 metrów, 5 punktów dodane, jest drugi, przegrywa z Filipem Raimundem. No 2,4 punktu. Szkoda tego skoku, szkoda tego lądowania. On ma pecha do tych zwycięstw.
A my przyjrzyjmy się trzeciemu po pierwszej serii, Wladimirowi Zografskiemu. 131,5 metra, teraz 134 prowadzić średnio to widzę. Miał Wladimir szansę na niezłą notę. Był pierwszy, był piąty po pierwszej serii na normalnym obiekcie. Spadł na dziewiątej, tak bardzo dobry występ Bułgara. Czy teraz starsze wyprzedzenie Olka? 126,5, tylko dwa punkty dodane i to decyduje, że jest dopiero szósty. 14 punktów straty w ogóle. Daniel Wasiliew znów w czołowej dziesiątce. Co tutaj się dzieje? Juri Keszeli, sensacja pierwszej serii, jest piąty, bardzo dobry skok. Na pewno mamy po raz pierwszy w tym sezonie Polaka na podium, tylko kogo? Kamil Stoch czy Aleksander Zniszczoł? 131 by wygrać, aby stać na podium pewnie ze 128. Trzymajmy kciuki po 40 triumf. Kamil Stoch! Ciut spóźnione wyjście z progu, leci nisko nad zeskokiem Kamila, czy starczy? W ciężkich warunkach musiał się mierzyć. 9 punktów dodane, 19, 18,5, jest czwarty. Za Olkiem Zniszczołem Aleksander Zniszczoł wraca na podium Pucharu Świata. Po raz pierwszy od Planicy w 2024 roku. Kamil niestety dalej musi czekać. Wygrywa po raz pierwszy w karierze Filip Reinhold. Jan Herold tradycyjnie drugi, trzeci Olek Zniszczoł. Dobry występ Kamila, słaby reszty Polaków. Ale możemy być zadowoleni. Były emocje, walczyło dwóch Polaków o niezłe lokaty, mamy dwóch w czwórce. Z tego Falun w porównaniu z zeszłymi sezonami możemy wyjeżdżać uśmiechnięci. W ogóle w tym sezonie tutaj w klasyfikacji generalnej w ogóle Olek skacze tak wybitnie, jakby chociaż 1/10 tego skakał, co tu w rzeczywistości, to może to czwarte miejsce na igrzyskach by nie odjechało, a tak to ciężko już trochę. No ale wierzymy, że się uda, jak nie jemu, to może Kacpro, znaczy Kacper to szansa minimalna, Piotrek lub Maciek, Maciek może wejdzie z automatu do Wiśle w Pucharze Świata. Klasyfikacja generalna, Jan Herold trochę odjeżdża, ale o drugie miejsce no gra jest zacięta, Kamil w końcu spory awans. Więc przypominam, subskrypcja do góry i cześć!